Hey, any news on Fatima? What the fuck was that?
Daddy?
Cześć wszystkim, witajcie na kanale Omawiamy. Tu wspólnie odkrywamy tajemnice i analizy ulubionych seriali, filmów oraz wszystkiego, co z nimi związane. Jeśli jesteś nowym widzem, zachęcam do zapoznania się z wcześniejszymi odcinkami, subskrypcji kanału oraz kliknięcia dzwoneczka, aby nie przegapić nowych materiałów. Aktualnie omawiamy finał trzeciego sezonu Stamtąd. Pamiętajcie, że moje filmy zawierają spoilery, więc jeśli jeszcze nie zaczęliście oglądać najnowszego sezonu, to czas na nadrobienie zaległości. Zaczynajmy. Odcinek 10 zatytułowany Revelations Chapter 2 zamyka trzeci sezon serialu, pełniąc rolę jego finału. Na platformie IMDb zdobył ocenę 8,1. Mimo że nie przebił swoją oceną odcinka pierwszego i czwartego, wciąż świadczy to o tym, że został przyjęty naprawdę dobrze. Wiadomo już, że czwarty sezon serialu Stamtąd zadebiutuje w 2026 roku, dając fanom ponad rok na analizy i spekulacje związane z tą niezwykłą historią. W dziewiątym odcinku Tabitha po dotknięciu Wiktora zaczyna doświadczać czegoś więcej niż zwykłego fizycznego kontaktu. Pojawiają się wizje, które nie tylko widzi, ale także odczuwa, jakby były jej własnymi wspomnieniami. W finale dzieli się tymi przeżyciami z Jimem, który w międzyczasie postanawia przeprosić Jade'a za swoje wcześniejsze impulsywne zachowanie. Przypomnijmy, że ich konflikt niemal doprowadził do bójki, gdy Jim próbował powstrzymać Jade'a przed odkrywaniem mrocznych tajemnic miasteczka, obawiając się o bezpieczeństwo swojej rodziny. Następnie Jim, Tabitha i Jade wspólnie analizują swoje wizje i teorie, dochodząc do wniosku, że muszą udać się do kryjówki Wiktora, znanej jako Peach Truck. To właśnie tam w poprzednim odcinku Tabitha dostrzegła jedno z dzieci Ankui, które zaprowadziło ją do ziemianki, gdzie znalazła Wiktora. Na miejscu Jade daje upust swojej frustracji, co przypomina widzom, jak wielu z nas, podobnie jak on, odczuwa zagubienie i irytację spowodowane brakiem jasnych odpowiedzi na pytania dotyczące tajemnic serialu. Po krótkiej wymianie zdań bohaterowie wracają do analizy wydarzeń, zwracając szczególną uwagę na liczby zapisane w butelkach zawieszonych na tajemniczym drzewie. Jim przedstawia teorię, według której liczby te nie odnoszą się do dat, lecz do nut, podstawowych symboli notacji muzycznej. Warto przypomnieć, że ta teoria zyskała na znaczeniu już wcześniej, gdy Jade grał na skrzypcach dla Wiktora. To wydarzenie przywołało jego wspomnienia o matce, Mirandzie, która również była skrzypaczką. Finał odcinka zdaje się wskazywać, że teoria Jima może być właściwym tropem, otwierając przed bohaterami kolejne ścieżki do odkrycia prawdy. Po ostatnim odcinku, w którym Alice wraz z Elginem wyruszają na poszukiwania Fatimy, Alice szybko zauważa drugie dno w podejrzanych wypowiedziach Elgina. Jego zapewnienia, że Fatimie na pewno nic się nie stanie i że robi to, co musi, wzbudzają w Elisie podejrzenia co do intencji Elgina wobec Fatimy. Zaniepokojony dzieli się swoimi przypuszczeniami z Boydem i Kennym. Trójka decyduje się przesłuchać Elgina, który przebywa w domu kolonialnym. Podczas konfrontacji Elgin nieoczekiwanie wyznaje, że wie, gdzie jest Fatima, lecz odmawia ujawnienia tej informacji. Twierdzi, że tajemnicza kobieta w kimonie, którą widział, jest aniołem, co tylko potęguje napięcie i irytację pozostałych. Boyd, zdesperowany i zdeterminowany, by dowiedzieć się prawdy, postanawia sięgnąć po drastyczne środki – tortury. Decyzja ta budzi sprzeciw u innych, szczególnie w obliczu spostrzeżeń ze strony ojca Ketriego, który wciąż jako zjawa prześladuje Boyda. Tuż przed rozpoczęciem tortur, Polaroid, który Elgin miał przy sobie, niespodziewanie robi zdjęcie Boyda. Na fotografii pojawia się dom nad jeziorem, miejsce głęboko związane z przeszłością Boyda i jego zmarłej żony Abby. To tam jechali po przejściu Boyda na emeryturę, zanim ich plany pokrzyżowało powalone drzewo, które skierowało ich wprost do miasteczka. Napięcie osiąga punkt kulminacyjny, gdy Sara postanawia wziąć sprawę w swoje ręce. Pod wpływem własnych traumatycznych doświadczeń wyjawia Elginowi, że nie pozwoli, by Boyd stracił duszę tak, jak ona czuje, że straciła swoją. Decydując się na desperacki krok, chwyta za śrubokręt i w brutalny sposób wymusza na Elginie prawdę. Elgin w końcu wyznaje, że Fatima znajduje się w pobliskiej ziemiance. Boyd, Kenny i Ellis natychmiast wyruszają w jej kierunku, zdeterminowani, by ją odnaleźć. W międzyczasie Wiktor prowadzi Henry'ego na wzgórze nieopodal miasteczka, gdzie znajdują się dwa pomalowane kamienie. To miejsce ma dla nich obu szczególne znaczenie. Właśnie tutaj Wiktor pochował swoją matkę Mirandę, a być może również swoją siostrę Eloise. Nie jest jednak pewien, czy odnalezione ciało należało do jego siostry, ponieważ stan, w jakim je znalazł, był zbyt makabryczny, by mógł je rozpoznać. Przywołując te bolesne wspomnienia, Wiktor wyznaje Henry'emu, że wciąż obwinia się za śmierć swojej matki i siostry. Jego głos drży, gdy mówi, że to przez niego zginęły, spodziewając się gniewnej reakcji. Jednak zamiast tego Henry uspokaja go, mówiąc, że jego mama próbowała go chronić, ale teraz to jego zadanie jako ojca. Spoglądając Wiktorowi w oczy, zapewnia go, że zawsze będzie jego ojcem i że go kocha. Te słowa łamią napięcie chwili, przynosząc Wiktorowi ulgę i pokazując, że nie jest sam w swoim bólu. Równolegle Randall zmaga się z nawiedzającymi go wizjami cykad, które nieustannie dręczą go od dłuższego czasu. W akcie desperacji postanawia zakończyć swoje cierpienie i sięga po defibrylator znaleziony w karetce, którą wcześniej przyjechała Tabitha. Gdy zamierza przyłożyć urządzenie do swojej głowy, w ostatniej chwili interweniuje Marielle. Rzuca się na niego, obiecując, że razem stawią czoła problemom, które ich przerastają. To przełomowy moment, który podkreśla, że wątek Marielle skrywa jeszcze wiele tajemnic. Choć jej postać pozostaje enigmatyczna, rozmowa z Christie sugeruje, że Marielle ukrywa coś istotnego. Coś, co prawdopodobnie zostanie rozwinięte w nadchodzącym sezonie. Scena z defibrylatorem subtelnie zwraca uwagę widzów na logo Mobius, widniejące na urządzeniu. To wyraźne nawiązanie do klasycznego filmu z 1922 roku, Dr. Mabuse, którego motywy zdają się mieć znaczące powiązania z tematyką serialu. Z pewnością zgłębię ten wątek w przyszłych materiałach. Podczas obiadu Julie dzieli się z Ethanem swoimi przemyśleniami na temat wizji, które miała w ruinach lasu. Dochodzi do wniosku, że widziała przeszłość, co Ethan interpretuje jako zdolność bycia storywalkerem, osobą, która potrafi poruszać się między rozdziałami opowieści, które już miały miejsce. Gdy Julie pyta, czy powinna zmienić przeszłość, by ocalić Tien Chen, Ethan, choć wyraźnie tęskni za nią, stanowczo odradza jej ten pomysł. Tłumaczy, że historia, która już została opowiedziana, nie może zostać zmieniona. To ważne przesłanie, które ostrzega przed niebezpieczeństwami związanymi z integracją w przeszłość. Taka zmiana mogłaby prowadzić do stworzenia trudnych do naprawienia pętli czasowych. Julie zaczyna dostrzegać, jak wielka odpowiedzialność wiąże się z jej mocą i jak może ona pomóc mieszkańcom miasteczka jeśli zostanie wykorzystana w odpowiedni sposób. W międzyczasie w barze Jade i Tabitha analizują związek liczb z butelek z notacją muzyczną. Podczas rozszyfrowywania liczb poprzez nucenie Jade doświadcza przebłysku. Zaczyna słyszeć melodię, która wydaje mu się dziwnie znajoma, choć nie potrafi przypomnieć sobie, skąd ją zna. Kiedy Jim przynosi skrzypce Mirandy, trójka bohaterów postanawia jak najszybciej udać się pod drzewo butelkowe, by Jade mógł zagrać melodię. Gdy zaczyna grać, w pobliżu pojawiają się dzieci Ankui, które powoli zbliżają się do bohaterów, co znacząco zwiększa napięcie tej sceny. W tym samym czasie Fatima przebywa w ziemiance, jej ciąża jest zaawansowana, a zbliżający się poród wprowadza ją w stan desperacji. W akcie frustracji rozbija słoik z krwią Elgina, a następnie w dramatycznym geście próbuje przyspieszyć poród, używając kawałka szkła do nacięcia brzucha. W tej chwili pojawia się tajemnicza kobieta w kimonie, która powstrzymuje ją przed dalszymi próbami zrobienia krzywdy dziecku. Kobieta uświadamia Fatimę, że dziecko jest już gotowe do narodzin. Gdy odchodzą jej wody, kobieta zaczyna odbierać poród. W tej samej chwili właz w ziemiance otwiera się samoistnie. Po narodzinach dziecka kobieta bierze je na ręce i znika, schodząc po schodach prowadzących do tajemniczego włazu. Kiedy Boyd, Ellis i Kenny przybiegają do ziemianki, słyszą przeraźliwe krzyki Fatimy. Próbując ją odnaleźć, odkrywają ukryte drzwi. Po ich otwarciu Ellis rzuca się na Fatimę, by udzielić jej pomocy, a Boyd decyduje się natychmiast podążyć za tajemniczą kobietą w kimonie, która zabrała dziecko. Fatima wciąż w szoku wyznaje Kenny'emu i Ellisowi, że miała wizję, w której odkryła prawdę o potworach. Są one w rzeczywistości ludźmi, którzy dla nieśmiertelności złożyli w ofierze własne dzieci. Potwierdza to teorię, którą przedstawiłem w poprzednich odcinkach na temat tajemniczego rytuału ukazanego w malowidłach w jaskini, do której trafili Tabitha i Wiktor. W tym samym czasie Jade gra na skrzypcach melodię, która wydaje się kluczowa dla zrozumienia mrocznych tajemnic miasteczka. Nie wiem jak wy, ale ta melodia zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie i bardzo mi się spodobała. A wy, co o niej sądzicie? Muzyka staje się tłem dla równocześnie ukazanych wydarzeń. Widzimy, jak Boyd podąża tropem tajemniczej kobiety w kimonie. Jego ścieżka prowadzi do ukrytej jaskini, gdzie zgromadzone są nocne potwory. W centrum jaskini kobieta kładzie niemowlę w błonie śluzowej, które nagle zaczyna gwałtownie rosnąć, przeistaczając się w dorosłego mężczyznę. Gdy potwór rozrywa błonę i odwraca się, Boyd z przerażeniem rozpoznaje Smiley'ego, potwora, którego wcześniej zabił. Smiley powrócił do życia. Melodia Jade'a przyciąga dzieci Ankui, które zaczynają zbliżać się do miejsca, gdzie on i Tabitha się znajdują. Widzą je tylko oni. Jedna z dziewczynek podchodzi do Tabity i wypowiada słowo Ankui. Tabitha i Jade w jednej chwili doznają olśnienia. Wspomnienia ich poprzednich wcieleń powracają ze zdumiewającą mocą. Tabitha zaczyna płakać, a Jade oznajmia, że słowo to oznacza pamiętaj. Oboje uświadamiają sobie, że w poprzednim życiu próbowali ocalić te dzieci, w tym swoją własną córkę, która została złożona w ofierze podczas mrocznego rytuału. Dziewczynka, która podeszła do nich, prawdopodobnie jest ich córką. Wizje ukazują, że byli świadkami rytuału w innym życiu, lecz nie udało im się jej uratować. Tabitha wyjawia Jimowi, że w poprzednim wcieleniu była Mirandą, a Jade Christopherem. Oboje powracają, odradzając się na nowo, by ratować dzieci przed ich straszliwym losem. Bransoletkę, którą Tabitha stworzyła w tym życiu, okazuje się odzwierciedleniem głęboko zakorzenionych wspomnień z poprzednich wcieleń. Tabitha odchodzi, mówiąc, że potrzebuje czasu, by wszystko przemyśleć. Niedługo później Jim wraca na miejsce ich dawnego wypadku kamperem. Nagle słyszy krzyki Julie, swojej córki, biegnącej w jego stronę. Już na pierwszy rzut oka widać, że coś jest nie tak. Julie wygląda inaczej. Jest obdrapana i ma zmienioną fryzurę. Szybko okazuje się, że to Julie z przyszłości, która przybyła, by ostrzec ojca przed nadchodzącym niebezpieczeństwem. Ich rozmowę przerywa tajemniczy mężczyzna o upiornym wyglądzie i ciemnych oczach, którego widzowie mogli wcześniej dostrzec na obrazach Mirandy w piwnicy Henry'ego oraz usłyszeć jego głos w finale pierwszego sezonu. To właśnie on ostrzegł Jima przed wykopaliskami Tabity w piwnicy. Teraz zwraca się do niego, mówiąc, że to wszystko nie musiało się wydarzyć i że wiedza w tym miejscu jest kosztowna. Mimo prób obrony, Jim ginie w brutalny sposób. Mężczyzna rozrywa mu gardło. Ostatnia scena to pełen rozpaczy krzyk Julie, której nie udało się zapobiec tragedii. Muszę przyznać, że finał ten był wyjątkowo udany i dostarczył odpowiedzi na wiele pytań, które nurtowały nas od samego początku serii. Choć szkoda, że twórcy nie zdecydowali się na pokazanie retrospekcji z rytuału, ani nie ukazali, jak Jade i Tabitha wyglądali w swoich pierwszych wcieleniach, odcinek i tak okazał się pełen emocji i kluczowych wyjaśnień. Odcinek ten obalił wiele teorii, które pojawiały się w internecie i na różnych forach, w tym także moje własne. Jednak wcale mnie to nie rusza, ponieważ o to właśnie chodzi w tym serialu. Zostawia on wiele fałszywych poszlak, na które specjalnie nakierowuje fanów. A przecież o to w tym wszystkim chodzi, aby analizować i interpretować jak najwięcej. Przecież od bardzo dawna żaden serial nie zmusił nas do tego, by nieustannie śledzić kolejne teorie i samodzielnie rozpisywać całą linię czasową. Nie uważam więc, że teorie, na które poświęcaliśmy tyle czasu, okazały się tylko teoriami. Zgodnie z moimi wcześniejszymi przypuszczeniami, mieszkańcy miasteczka faktycznie złożyli swoje dzieci w ofierze, aby uzyskać życie wieczne. Jednak jak to bywa przy paktach z mrocznymi siłami, nie wszystko poszło zgodnie z ich planami. Ich wieczność okazała się istnieniem w postaci brutalnych potworów, które polują nocą. Co więcej, dowiedzieliśmy się, że te istoty nie mogą umrzeć, co wyjaśnia scenę odrodzenia Smiley'ego. Szczególnie interesujące było to, jak Smiley powrócił. Jego forma po odrodzeniu przypomina czerwoną postać z malowideł w jaskiniach, które wcześniej odkryli Tabitha i Victor. Tak więc dwie postacie zaznaczone na biało to Jade i Tabitha. Przed rytuałem były one oddzielone od reszty, a po rytuale, gdy wszyscy zostali przemalowani na kolor czerwony, Jade i Tabitha obserwowali ich z daleka. Następnie na malowidłach przedstawiono, że obie te postacie oddaliły się, a obok nich widzimy symbol nieskończoności, który wskazuje na to, że ich pętla powracania i próby ratowania dzieci będzie trwała w nieskończoność. Potwierdzona zatem zostaje teoria na temat cykliczności wydarzeń i powtarzających się wzorcach postaci, przy której byliśmy od samego początku. Co ważne, mamy już pewność, że miasteczko to miejsce objęte nadnaturalną klątwą, więc nie jest to eksperyment bądź symulacja, tak jak do tej pory wiele osób przypuszczało.
Fabuła wyraźnie zmierza w stronę odkrycia prawdziwego źródła tej klątwy i zrozumienia, jakie są możliwości jej przerwania. Jade i Tabitha, jak się dowiedzieliśmy, w swoim pierwszym cyklu życia mieli wspólne dziecko, co sugeruje, że byli małżeństwem. To rzuca nowe światło na wszystko, co do tej pory poznaliśmy. Ich losy ponownie się połączyły, gdy tego samego dnia przybyli do miasteczka. Zgodnie z tym, co mówił Wiktor, dwa samochody dotarły do miasteczka równocześnie już za jego życia. Choć nie do końca wiemy, o kogo mogło chodzić, możemy podejrzewać, że chodziło o samochód Mirandy i Christophera. Sugeruje to, że te dwie postacie zawsze przebywają razem. Dzieci Ankui, jak trafnie wszyscy przypuszczali, to dzieci złożone w ofierze. Dziewczynka, którą widzimy w tym odcinku, sądząc po jej wyrazie twarzy, to dziecko Tabity i Jade'a. Dodatkowo wizja, którą Tabita miała, gdy myślała, że widzi samą siebie, ukrywającą się przed czymś za kamieniem, okazuje się dotyczyć ich córki, która za dnia została schwytana przez pozostałych mieszkańców i zaciągnięta siłą do rytuału. Tabita, przypominając sobie tę wizję, mówiła, że ludzie krzyczeli na widok czegoś, co było po drugiej stronie kamienia, co sugeruje, że tymi ludźmi byli Tabita i Jade, którzy krzyczeli do małej córki, ostrzegając ją przed złymi zamiarami mieszkańców. Niestety nie zdążyli jej uratować na czas. Ciekawym spostrzeżeniem, które nie wiem jak na ten moment interpretować, jest to, że dziewczynka posiada na czole identyczną ranę jak kobieta, która została dźgnięta prętem w głowę przez potwory w poprzednim sezonie. Co o tym sądzicie? Czy ma to jakieś większe znaczenie? Co do samego słowa Ankui, to jego kontekst jako pamiętaj wydawał się zbyt oczywisty. Preferowałbym, aby miało ono większy sens lub było bardziej zagadkowe. Jednak nie mam tego za złe twórcom. Postać mężczyzny w żółtym ubraniu, który zabił Jima, również wzbudza wiele pytań. Czy jest on jednym z lepszych potworów? Bardziej inteligentnych i okrutniejszych niż te, które widzimy nocami? A może to właśnie on jest kluczową postacią w historii tego miejsca? Kimś, kto zapoczątkował mroczny rytuał i zawarł pakt z mieszkańcami. A może podczas rytuału był tym mieszkańcem, któremu objawiła się tajemnicza postać i przedstawiła ofertę zawarcia paktu? To on mógł przekonać innych, by zgodzili się na układ, przez co nie należy do reszty, która zajmuje się tylko wychodzeniem nocą i dręczeniem mieszkańców. Jego rola jest znacznie większa. Ma dostęp do wiedzy o tym miejscu, może obserwować wszystko z góry i kontrolować informacje, które są trzymane w tajemnicy. Wskazuje na to jego wypowiedź do Jima: wiedza kosztuje. Podobnie było, gdy Tabita kopała dół w piwnicy, co spowodowało, że cały dom magicznie się zawalił. Wygląda on więc na strażnika wiedzy, a Jim, którego zabił, był dla niego zbyt niebezpieczny, mógł przyspieszyć działania mieszkańców w odkrywaniu prawdy o tym miejscu. Pamiętajmy, że mężczyzna w żółtym ubraniu może chodzić za dnia, w przeciwieństwie do innych potworów, które pojawiają się tylko w nocy. A może to właśnie on dopadł córkę Tabity, którą widzieliśmy w wizji, gdy chowała się za kamieniem. Co ciekawe, byłem pewien, że postać mężczyzny w żółtym ubraniu będzie miała około 30-40 lat, podobnie jak ta ukazana na obrazie Mirandy, gdzie nie miała siwych włosów. Dodatkowo wszyscy uważali, że to Randall, sądząc po czymś, co wyglądało jak rana na policzku tego mężczyzny na obrazie. Identyczną ma przecież Randall. Jednak w tej scenie nie widać, by mężczyzna ten miał jakąkolwiek bliznę po ranie, co może sugerować, że była to tylko zmyłka twórców. A może historia jest bardziej zawiła, niż się początkowo wydaje. Może ta postać ma inny związek z Randallem, który jeszcze nie został odkryty. Dodatkowo wiele osób wskazuje, że Ethan mógłby w przyszłości stać się mężczyzną w żółtym, biorąc pod uwagę bardzo częste pojawianie się żółtej kolorystyki jego ubioru w tle wszystkich odcinków. Jeśli by tak było, to byłoby to naprawdę ciekawe. Wiemy na pewno jedno. Mężczyzna ten jest bardziej niebezpieczny niż potwory. Jestem ciekaw, czy działa na niego magiczny talizman, ale sądząc po tym, że ma możliwość chodzenia za dnia, talizman ten zapewne w żaden sposób na niego nie wpływa. To tylko potęguje, jak bardzo niebezpieczną postacią może być. Warto również przypomnieć sobie słowa Martina, który stwierdził, że istnieją postacie gorsze od tych potworów. Być może miał na myśli właśnie tego mężczyznę. Pytanie, które się nasuwa, to jaki wpływ na jego pojawienie się miała melodia zagrana przez Jade'a. Czy melodia miała tylko przypomnieć o wydarzeniach, które miały miejsce, czy jest również kluczem do czegoś większego? Na Reddicie pojawiały się teorie na temat tego mężczyzny, sugerujące, że może być on odpowiednikiem Króla w Żółtym, postaci z książki o tym samym tytule z 1895 roku. Na pewno przyjrzę się tej teorii w następnym materiale, więc jeśli macie jakieś spostrzeżenia, które mogłyby pomóc w tej analizie, dajcie znać. Jeżeli chodzi o Julie, która pojawiła się, by ostrzec Jima przed tym mężczyzną, to tak jak wspomniałem, jest to próba zmiany przeszłości przez Julie. Zapewne po śmierci Jima tragedia ta dotknęła ich rodzinę tak mocno, że trudno było im poradzić sobie z tą świadomością. Julie przecież powiedziała, że może uratować Tien Chen, zmieniając wydarzenia. Jej ból po stracie ojca musiał być na tyle silny, że mimo ostrzeżeń Ethana o niebezpieczeństwach związanych z ingerowaniem w historię, postanowiła spróbować swoich sił, by uratować ojca, co niestety się nie udaje. Widać również, że Julie jest obdrapana, co sugeruje, że podczas przemieszczania się między rozdziałami to właśnie ten mężczyzna w żółtym ją gonił, by powstrzymać ją przed zmianą przeszłości. Jestem bardzo ciekawy, co przyniesie kolejny sezon i jak potoczy się wątek Julie, ale jedno jest pewne, jej interwencja w przeszłość będzie miała niewyobrażalne skutki. Ciekawi mnie także sama postać Julie. Czy podobnie jak Jim i Tabitha odradza się cyklicznie? I dlaczego posiada moc cofania się w czasie? Patrząc na Elgina, który ostatecznie zostaje pozbawiony oka, możemy domyślić się, że on również się odradza. To on mógł być wszystkimi postaciami pojawiającymi się bez jednego oka. Pytanie tylko, jaki ma w tym cel? Odpowiedzi na te pytania z pewnością dostaniemy w kolejnym sezonie. Wciąż nie dostaliśmy odpowiedzi na wiele wątków, takich jak czym są tak naprawdę magiczne drzewa i jak działają, ale będziemy analizować to w moich przyszłych materiałach. Przyjrzymy się także temu, jak działają klątwy i będziemy analizować kolejne możliwości ich przerwania. Ciekawi mnie również, jakie podejście do Jade'a będzie miała teraz Tabitha. Przecież gdyby nie śmierć Jima, w miasteczku byłoby aktualnie jej trzech partnerów, którzy są lub byli ojcami jej dzieci. Wiele osób zastanawia się również, dlaczego potwory są ubrane w stroje lat 50., 60., skoro pochodzą z bardzo dawnych czasów. Według mnie osoby, które pojawiały się w miasteczku w tych wszystkich latach, były obserwowane przez potwory, które pragnęły żyć wiecznie. Po zabiciu tych ludzi przebierały się za nich. To samo dzieje się, gdy Smiley widzi autobus. Wchodzi do niego i odwzorowuje ruchy, które zaobserwował u innych ludzi. Potwory przecież nie wiedzą, jak to działa, ale chciałyby być normalnymi ludźmi i zrozumieć ich zachowania. Dziękuję wszystkim za dotychczasowe wsparcie i zaangażowanie w dyskusję. To na pewno nie koniec mojej serii analiz serialu Stamtąd w tym roku. Już w przyszłych tygodniach rozpocznę publikację dodatkowych analiz i teorii, po dokładnym przeanalizowaniu wszystkich wątków. Zachęcam Was do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i przemyśleniami na temat tego odcinka Oraz całego trzeciego sezonu. Jak wam się podobało? Co sądzicie o postaciach, fabule i wyjaśnieniach? Czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, niech wasza ciekawość prowadzi was dalej.